Witam w opowieściach dla dzieci. Franklin i Święto Duchów. Czyta Sylwia Niezapominajka. Franklin był już dużym chłopcem. Potrafił się samodzielnie ubrać, a zasuwanie zamka błyskawicznego czy zapinanie guzików wydawało mu się czymś najłatwiejszym pod słońcem. Umiał też błyskawicznie sznurować buciki. Co kilka dni sprawdzał pilnie, patrząc na sekundnik zegarka, ile czasu zajmuje mu zabawa ze sznurówkami i za każdym razem stwierdzał z zadowoleniem, że ma coraz lepsze wyniki. Był pierwszego listopada, święto duchów. Franklin nie mógł się już doczekać na wieczorną paradę przebierańców. Wszyscy jego znajomi mieli tam być. Przyjaciele już od dawna mówili tylko o jednym – o święcie duchów. Planowali zawody, nagrody i parady przebierańców. Spośród wszystkich czekających ich atrakcji najwięcej emocji wzbudzał dom strachów. Będą tam nietoperze i pająki, domyślał się Franklin. I szkieletory, nie zapomnij o szkieletorach, dodał Bóbr. W zeszłym roku moja siostra spotkała tam prawdziwego ducha, wtrącił cichutko królik. Chyba trochę się bał. No, co ty, nie wierz w to, króliku, uspokajał go bóbr. Prawdziwe duchy nie istnieją. Trwały gorączkowe przygotowania do konkursu na najlepszy kostium. Franklin nie miał pojęcia, w co się przebrać. Przymierzał różne kostiumy, ale z żadnego nie był zadowolony. Wciąż nie wyglądał dostatecznie strasznie. Bóbr i Gąska postanowili nie zdradzać nikomu, w co się przebiorą. Będziecie musieli nieźle się postarać, by nas rozpoznać na przyjęciu, zapowiedzieli przyjaciołom. Lis też był tajemniczy. Nie pisnął ani słówka o tym, co planuje. Wymyśl coś naprawdę strasznego, poradził Franklinowi. To podsunęło żółwikowi pewien pomysł. Nie wiedział jeszcze dokładnie, jak go zrealizuje, ale jedno było pewne. Musi wyglądać po prostu przerażająco. Przygotowanie kostiumu zajęło Franklinowi mnóstwo czasu. Gdy tylko skończył, postanowił sprawdzić, czy jego dzieło robi na kimkolwiek wrażenie. Nie namyślając się długo, zakradł się po cichutku do pokoju taty i znienacka klepnął go w ramię. Mam cię! Zawołał strasznym głosem. A! Wrzasnął przerażony tata, z trudem łapiąc powietrze. Kim jesteś, potworze?
To ja, Franklinstein, odpowiedział Franklin, starając się, by jego głos brzmiał jak najbardziej potwornie. Nie było to łatwe, no bo żółwik z radości, że udało mu się nabrać tatusia, z trudem powstrzymywał się od śmiechu. W drodze do miasta Franklin usiłował zgadnąć, kto się ukrywa w środku każdego z kostiumów. Przynajmniej misia rozpoznam na pewno, pocieszał się w myślach. Wiadomo, że miś zawsze przebiera się za ducha. Po chwili Franklin i rodzice byli już na miejscu. W samą porę, bo przyjęcie właśnie się rozpoczynało. Franklin natychmiast wypatrzył w tłumie przebrańców ducha, ruszył więc w jego kierunku, wołając: Witaj, misiu! Uuu! Zawył w odpowiedzi duszek. W porządku, misiu, powiedział żółwik. Świetnie się przebrałeś. Jesteś naprawdę groźnym duchem. Właśnie odbywał się konkurs polegający na tym, by jak najszybciej i bez pomocy rąk wyciągnąć jabłuszko z miski z wodą. Franklin wyłowił sobie jabłko, schował je do torby, a potem podreptał zagrać w dynię. Uwielbiał tę grę, może dlatego, że zawsze wygrywał. Torba Franklina była już prawie pełna, gdy sędzia zapowiedział konkurs na najlepszy kostium. Podczas przygotowań żółwik rozglądał się za przyjaciółmi, rozpoznał bobra i gąskę. Ale gdzie był lis? Franklin wraz z barwnymi, z barwnym korowodem przebierańców raz, dwa okrążył budynek, przez cały czas wydając z siebie przeraźliwe dźwięki, powłócząc nogami i robiąc groźne miny. Warto było się starać. Zdobył nagrodę najstraszniejszego zielonego potwora. Ostatnim punktem programu była wizyta w domu strachów. Idź pierwszy, szepnął bóbr, popychając Franklina w stronę wejścia. Zaskrzypiały zawiasy i drzwi otwarły się powoli. Zabrzęczały złowieszczo łańcuchy, rozległy się dziwne jęki. Powiało grozą. Nagle z ciemności wyłoniło się wielka, wyłoniła się włochata łapa. Franklin czuł, że serce bije mu coraz szybciej, ale zanim zdołał krzyknąć, ktoś zapalił światło. Mam cię, zawołał pan Kret. Franklin rozejrzał się nerwowo, ale już po chwili uśmiechał się z prawdziwą ulgą. Straszna włochata łapa okazała się szczotką na kiju w ręku pana Kreta.
Wybierz sobie nagrodę za to, że odważyłeś się tu wejść, powiedział pan Kret. Duch, który był tu przed tobą, tak się przestraszył, że natychmiast odfrunął. A to ciekawe, przecież misie nie potrafią latać, zauważył żółwik z przekąsem. Ale to nie był miś, wyjaśnił pan Kret. Miś musiał zostać w domu. Jest mocno przeziębiony. Franklin poczuł ciarki na plecach. Jeśli miś został w domu, to kim była biała zjawa? Żółwik w jednej sekundzie znalazł się przed domem strachów, gdzie czekali na niego przyjaciele. No i co, jak było? Dopytywał się lis. Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha. Może i zobaczyłem, zastanawiał się głośno Franklin, po czym powtórzył to, co usłyszał od pana Kreta. Jesteś zupełnie pewien, że to prawda? Może jednak miś tu był, upewnił się bóbr. Żółwik potrząsnął głową, ale nie zdążył nic powiedzieć. Tuż nad nim przeleciało coś białego, wyjąc przeraźliwe uuuu. Co to? Pisnął przerażony królik.
Duch, prawdziwy duch!
Krzyknęła gąska.
Uciekajmy!
Franklin pobiegł ile sił w nogach, gdy nagle spostrzegł spadające piórko. Zatrzymał się gwałtownie i wtedy go olśniło. Stójcie! Zawołał. Chyba już wiem, kto jest tym duchem. Pokazał przyjaciołom znalezione piórko. Wszystko jasne, oświadczył. To musi być pani Sowa. Nawet królik zaśmiewał się do łez, a wszyscy przyznali zgodnie, że sztuczka pani nauczycielki udała się znakomicie. Przyjaciele wracali z przyjęcia, dźwigając torby pełne smakołyków. Biedny miś, westchnął bóbr. Szkoda, że nie mógł z nami zdobywać łakoci. To może się z nim podzielimy, zaproponował żółwik, a wszyscy uznali, że to świetny pomysł. Napełnili worek i zostawili go na schodkach przed frontowymi drzwiami domu misia. Mamy cię! Zawołali i czym prędzej uciekli. W drodze do domu Franklin często zaglądał do torby z łakociami. Tyle zapasu wystarczy ci chyba do następnego święta duchów, powiedziała mama. Chyba nie, wyszeptał żółwik, rozpakując kolejny batonik. Dziękuję za uwagę.